O, siemanko bokserskie świry. Witajcie na kanale Prince Boxing. Ja mam na imię Filip, a dzisiaj taki odcinek o porannej rutynie. Pokażę Wam, jak wygląda moja poranna rutyna, którą już dopracowałem praktycznie do perfekcji i myślę, że kogoś to zainspiruje. Składa się ona z około 10 kroków, nie liczę tego dokładnie, przed chwilą sobie to przemyślałem. Pierwszy, najważniejszy krok, jeżeli macie wyciągnąć z tego filmu tylko jedną rzecz, to niech to będzie ta. Pierwsze co jak rano wstaję, to przynajmniej przez godzinę nie dotykam pieprzonego telefonu komórkowego. I po prostu, jeżeli nie spróbujesz, to się nie przekonasz, jak to na ciebie działa. Przestajesz myśleć, co ktoś od ciebie chce, tylko zaczynasz się zastanawiać, co ty sam chcesz dzisiaj stworzyć, no nie? Ja generalnie wierzę w to, że jak wstajemy rano, to jesteśmy takim trochę nowym człowiekiem. Wiecie, to jest jakby nowy początek. Wstajesz rano, to jest twój nowy dzień, nowy początek i ostatnio w ogóle mam takie coś, że staram się w ogóle nie porównywać z innymi ludźmi. Już od dłuższego czasu porównuję się tylko z samym sobą i może to głupio zabrzmi, ale po prostu codziennie chcę być odrobinę lepszą wersją siebie i tyle. Dlatego po prostu to robię. Jedziemy dalej. Drugi krok po wstaniu z łóżka i odłożeniu telefonu to jest zimno. Dla mnie minimum to jest przepłukanie twarzy zimną wodą i jedna albo dwie szklanki wody. Już mam wcześniej przygotowaną w takim miedzianym dzbanku od mojej mamy, który ma podobno jakieś magiczne właściwości. Nie wiem, czy tak jest, ale go używam. Piję jak najszybciej jedną albo dwie szklanki. Chodzi w tym o to, żeby jak najszybciej się rozbudzić i po prostu zacząć dzień, zacząć działanie. Dlatego krok trzeci to jest sprzątam kuchnię. Dzisiaj zrobiłem to wcześniej, zanim moja kamerzystka się obudziła. Chodzi w tym o to, żeby zrobić takie pierwsze zwycięstwo. Ja wierzę w słowa Jordana Petersona, który napisał, że jeżeli nie wiesz, co zrobić, to posprzątaj swój pokój. Żeby po prostu uporządkować rzeczy wokół siebie i wierzę w to, że jeżeli to jest pierwsza rzecz, jaką zrobić rano, czasami nawet po prostu wypakuję albo zapakuję zmywarkę, albo umyję jeden garnek, jak mi się kompletnie, totalnie nie chce, ale zawsze coś posprzątam i ogarnę. Robię to po to, żeby właśnie wejść w takie odpowiednie tory, że od samego rana wygrywam, od samego rana ogarniam swoje sprawy. Krok czwarty to czytanie. Zawsze z rana czytam. Czasami jak mi się totalnie nie chce, to przeczytam dosłownie 3-4 strony. Jak mi się chce trochę bardziej, to 10, 15, 20, ale to jest obowiązkowa część rutyny. I ważne jest moim zdaniem w tym to, żeby czytać książki, które Cię w danym momencie interesują albo które Ci w czymś pomagają. Chodzi o to, żeby pobudzić swój mózg, żeby myślał o tym przez resztę dnia. Ja czytam głównie książki o biznesie albo o inwestowaniu. Teraz akurat taka mała książeczka, zwariowałem, otworzyłem firmę w Polsce. Taka śmieszna, szczera biografia chłopaka, faceta, który otworzył firmę i pisze już tam w latach 90. chyba, czy w 2000 i pisze, jak to po prostu było. Generalnie fajna książka, polecam.
Krok piąty, jak chwilę poczytam, to robię sobie zdrowe śniadanie. Zawsze jem to samo, czyli jajecznicę z 4 jajek i 2 plasterki boczku. To jest patent <laughs> na krojenie boczku od mojej narzeczonej. Zawsze jem to samo, żeby po prostu nie myśleć o tym, co jem, żeby to było takie wszystko uporządkowane i jednolite, no nie? Że nie skupiam się na takich rzeczach rano. Więc robię sobie jajecznicę i moja ulubiona część poranka chyba, czyli kawka. Zaraz wam pokażę. Dobra, podgrzewamy boczek. Podgrzewamy boczek i zbijamy jajka. Nie jestem w tym mistrzem, ale po prostu to robię. Nie jestem w tym mistrzem, ale nie przeszkadza mi to, żeby codziennie to robić. I codziennie być odrobinę lepszą <laughs> wersją siebie, ale bez kitu idzie mi lepiej. Wcześniej wszystko rozbijałem na blat, teraz jest trochę lepiej, a najwyższy punkt wtajemniczenia to jest podobno wbijać bezpośrednio na patelnię, ale jeszcze tego nie potrafię. Chociaż robię to już od roku. Jestem bardzo powolnym i opornym uczniem, ale to nie przeszkadza mi w osiąganiu sukcesów. Dobra, boczek się podgrzeje. W tym czasie zawsze odpalam sobie swój ekspres, za który jestem cholernie wdzięczny. Uwielbiam dobrą kawę. Zawsze sobie kupujemy ziarna. Teraz mamy takie na bogato. Także tak to wygląda. Zobaczcie, ja jestem takim świrem, że nawet na swoim ekspresie do kawy mam jakieś afiliacje. Biorę kawę swoją wybraną, która się nazywa Wymagaj. Bo moje hasło na poranek to jest wymagaj, wymagaj, wymagaj. Wymagaj kurwa więcej. Wymagaj od siebie w pierwszej, w drugiej i w trzeciej kolejności. I nie rób z siebie pierdolonej ofiary. To tak, żeby się dobrze nastawić. Dobra, boczek już się kończy podsmażać. I zaraz wrzucamy jajka. W tym czasie kawka nam ostygnie i będzie zajebisty Miracle Morning. I tak właśnie wygląda śniadanie mistrzów. Smacznego. Zawsze po śniadaniu piję swoją ulubioną kawkę i uwielbiam ten rytuał. Robię to powoli. To jest taki jedyny czas rano, kiedy jest cicho, wszyscy jeszcze śpią, bo większość ludzi, a ja sobie myślę, zawsze lubię sobie... Mój mózg, nie wiem, czy też tak macie, ale mój mózg rano zawsze inaczej pracuje i nie jestem jeszcze taki w tej gonitwie w ciągu dnia.
I zawsze sobie myślę na przykład, za co jestem wdzięczny, za to, że mam taką super kawę, za to, że jestem zdrowy, za to, że jestem szczęśliwy, za to, że mam cudowną narzeczoną, za to, że mam swoją firmę i tak dalej, i tak dalej. Każdy jest szczęśliwy i wdzięczny za co innego. I myślę, za co jestem wdzięczny i zawsze staram się zastanowić, po co wstałem, co mam dzisiaj do zrobienia, co jest dla mnie najważniejsze w życiu. Bo mam wrażenie, że ludzie często o tym zapominają, zwłaszcza tacy, którzy są zapracowani, którzy są w takiej gonitwie. Dlatego ta rutyna jest dla mnie takim momentem, takiej, żeby złapać czas na taką refleksję. I zawsze, żeby było śmiesznie, to albo podczas picia kawy, albo podczas następnego kroku, który Wam zaraz pokażę, wpadają mi do głowy najlepsze pomysły. I jeśli dotrwaliście do tego momentu, to ogłaszam konkurs. W konkursie można wygrać taką oto koszuleczkę i taką oto czapkę. Wylosuję jedną osobę, która to wygrywa. Warunki konkursu są proste. Trzeba subskrybować ten kanał, trzeba dać łapkę w górę pod tym filmem i trzeba napisać obojętnie jaki komentarz. I z tych komentarzy wylosuję jedną osobę, która wygrywa w tym filmie. Ale zapewniam Was, że to nie będzie ostatni konkurs. I do poniedziałku, w poniedziałek losuję zwycięzcę. Także piszcie komentarze. Dobra, po śniadaniu mamy krok szósty. Może kogoś zaskoczę, ale jest to medytacja. Nie ma w tym nic skomplikowanego. Po prostu sobie siadacie albo leżycie. Zamykam, puszczam sobie zegarek na 13 minut. Przez 13 minut medytuję, czyli po prostu mam zamknięte oczy i powtarzam sobie nic nieznaczące zwroty Davey, Dave'o, Dave'a. Tylko nie napierdalacie tego sobie, tylko sobie spokojnie gdzieś tam w tle powtarzacie, żeby się na tym skupić, żeby się trochę uspokoić, wyciszyć. Naprawdę polecam to spróbować, bo to po prostu, jeżeli nie spróbujesz, to się nie dowiesz, a to działa cuda. I mam ze sobą od jakiegoś czasu, uważam, że jeden z największych wynalazków ludzkości, serio. Zakładam sobie to na oczy i to zmienia wszystko, no nie? I po prostu sobie chilluję. I jak po 13 minutach wracam do życia, to czasami się czuję jak, nie wiem, jak nowonarodzony. I po medytacji krok ostatni, czyli siódmy, jeśli dobrze liczę, to nie wiem, jak mi wyszło 10, wstaję i idę po prostu umyć zęby. I po umyciu zębów moja rutyna jest już skończona. Zajmuje mi to około godziny. Zrobienie wszystkich tych rzeczy, robię je po kolei, zawsze w tej samej kolejności, dosłownie jak robot, bo o to w tym chodzi, żebyście to wrzucili na automat i zrobili z tego taką grę.
I to jest moment, w którym zasłużyłem, żeby wziąć telefon. Uwielbiam ten moment. Zawsze z taką ciekawością już wtedy patrzę, co kto ode mnie chce, sprawdzam maila i tak dalej. I od razu po rutynie zabieram się do pracy. Potem czasami, dlatego nie robię tego codziennie, dlatego tego nie nagrywam, czasami robię trening. To jeszcze może nagram o tym odcinek, jak ja trenuję, jak to wygląda. I generalnie w tej rutynie chodzi o to, jeszcze raz to powtórzę, żeby ona była dla Was. To ta rutyna, to nie Wy jesteście dla tej rutyny, tylko ona dla Was. Ona ma Wam pomagać, robicie w niej rzeczy, które są dla Was przydatne, najlepiej przyjemne, ale to nie ma być mordęga, no nie? Tak, żebyście byli w stanie robić to codziennie, codziennie, codziennie. I ja już doszedłem, robię to od roku, dokładnie tak mój dzień wygląda od roku, codziennie tak samo. I powiem Wam, że doszedłem do takiego momentu, że jak jadę gdzieś na wakacje, na wyjazd, to czuję się fatalnie, jeżeli moja rutyna jest zaburzona, bo dla mnie to już jest po prostu tak samo oczywiste jak, nie wiem, to, że do meczu piłki nożnej pije się piwo, no nie? Dla większości ludzi. Dobra, to wszystko z mojej strony. Jeżeli Wam się podobało, jeżeli kogoś zainspirowałem, to dawajcie oczywiście kciuki w górę. Zapraszam do subskrybowania tego kanału i piszcie w komentarzach, jak wygląda Wasza rutyna. Z chęcią poczytam. Trzymajcie się, Prince z Wami.